Siemanko, z tej strony TheMisiek i witam was w pierwszym odcinku serii Zagrajmy w Football Manager. Dobra, na początku parę informacji. Seria z Football Managera to będzie miała, no, nie mogę teraz na początku określić, ile będzie miała odcinków ta seria, no bo Football Manager to nie ma, to jest gra, która praktycznie nie ma końca. No, więc już mówię, że odcinków będzie ilość na razie nie wiadoma. Kolejne info, przepraszam, że tak długo nie było odcinka, no ale niestety no nie miałem kompletnie chęci ani czasu, no nie było mnie siły, która by mnie zmusiła, żeby coś nagrać. Ale teraz właśnie wpadł mi pomysł i chęć, żeby nagrać Football Managera i to robię. No i ostatnia informacja, wpiszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku poradników, bo jak kompletnie nie mam pomysłu, nagrałem ten poradnik do FPS-ów, do ETS-a, no i nie mam kompletnie pomysłów, proponujcie w komentarzach. A my bez zbędnego gadania zaczynamy nową grę. Weźmiemy Football Managera po prostu. Teraz będzie ekran ładowania. Myślę, że będę czasami też nagrywał live'y z Euro Truck Simulator, ale to będzie sprawa niepewna, bo potrzeba do live'ów podobno dobrego internetu. Nie jestem pewien, ale chyba tak. A takiego internetu zbyt dobrego nie posiadam. Powiedzmy, że mój internet mieści się w przeciętnej. Dobra, teraz trzeba bazę danych się ładuje. Myślę, że zagramy jakimś pierwszoligowym polskim klubem. Nie będziemy grali klubami z ekstraklasy tak prosto. A my sobie Anglię darujemy. I tutaj... Wiecie co, zostawimy samą Polskę i Niemcy. Okej. Tutaj najniższa liga, to dajmy pierwszą ligę, tutaj trzecią ligę. Data startu. Dobra, damy wczesny okres przygotowawczy i jedziemy. Dobra, rozpoczynamy grę. No i zobaczymy, jakiego klubu obejmiemy stery. Mam nadzieję, że jakiegoś powiedzmy pierwszoligowego, czyli pierwsza liga, jakiś klub, powiedzmy na przykład Dolcan Ząbki. Ale zobaczymy. Nie będę już nic mówił. W ogóle nie jestem pewien, czy mnie dobrze słychać. Myślę, że tak, bo to mikro, którego używam, to nie jest jakiś, kurde, co używają komentatorzy sportowi, to zwykły mikrofon za około 50 zł, więc to nie ma szału. No nie powinno też być jakoś najgorzej.
Myślę, że w tym odcinku sorry, gadu gadu tutaj się odezwało. Myślę, że w tym odcinku nie będziemy tutaj ustalać, nie będziemy grać mecze, tylko po prostu ustalimy takie podstawowe parametry, jakie będziemy grać, czyli tam klub wybierzemy, tam postać ustawimy, tam wszystkie tam pierdoły. Myślę, że od drugiego odcinka zaczniemy rozgrywać mecze.
Natychmiast. Ja rozumiem kłopotliwą sytuację księdza biskupa, ale muszę odmówić.
No, dość długo trwa to ładowanie, bo to jest jednak, mimo iż to są dwa kraje, to jednak to są kraje, które posiadają dość duże ligi.
Ale to jest nasza prywatna sprawa i nikomu nic do tego. Ja konkordat czytałem.
Muszę też kilka zmienić rzeczy na ekranie, sorry, na YouTubie, awatar i tło, gdyż prawdopodobnie zmienię nazwę z TheMisiek na Misiek z dużym Q na końcu. No i tak to będzie wyglądać awatar, oczywiście zmienię, bo ten stary to wygląda jak kozia dupa.
To jest nasza prywatna sprawa.
No, niestety długo się ładuje, masakra z tym ładowaniem jest, niestety. No ale nic nie poradzisz.
No Fabian, ale ty odważny facet jesteś. No, nie ma inny sposób, żeby... No trzeba
Dalej, kurde, ile można czekać, panie.
Fabian, ale poczekaj, bo rozumiesz... I co? No to ja duszą się
Chociaż mnie aż kusi, żeby wybrać Lecha Poznań, gdyż jestem kibicem. Tutaj proszę bez hejtowania mnie przez kibiców Legii. <laughs> No, ale nie będę wybierał Lecha, no bo to by było zbyt banalne. Nie będę wybierał klubów tych z najwyższych lig, bo to by było po prostu zbyt nudne. Wybiorę te kluby z niższych lig, żeby po prostu się stopniowo do wyższych lig i po jakichś 30 latach wygramy Ligę Mistrzów. <laughs> No ale 30 lat w grze to jest, kurde, jakieś pół roku grania takie, wiecie, regularnego. Myślę, że zaraz wczyta tą bazę danych, bo normalnie masakra. Jeszcze konfiguracja rozgrywek. Matko. Mam nadzieję, że to się chociaż szybciej wczyta. Jeszcze jutro mnie czeka pobudka o 8 godzinie, bo o 10 będę grał mecza. Nie chce mi się na niego iść, że masakra, ale niestety raz mi się chce, raz mi się nie chce, no. No i tyle.
Pan nie wierzy, to niech pan Lucy zapyta, albo tej Babki całej.
Chyba bez pytania, wierzę.
No, i bardzo słusznie. I nie wystarczy, że pan na drugi koniec Polski albo do Anglii czy innej Szkocji.
Dobra, mam nadzieję, że to już ostatnie wczytywanie tych całych konfiguracji. No to już dość długo trwa.
A dlatego, że ma się pan nim zająć najlepiej, jak pan potrafi, jakby szejkiem arabskim był, albo prezydentem Stanów Zjednoczonych, jasne?
Ja pierdzielę, jeszcze jakieś cele menedżerskie. Oluju. <laughs> No to sobie trochę poczekamy, no ale tam to nie musi być wcale nuda, mogę tam, wiecie, pogadać. No tak patrzę, właśnie 30 FPS-ów mam. Myślałam, że będę miał około 20, a tu 30 FPS-ów. Całkiem niezła ilość, gdyż szczerze mówiąc Fraps dość zaniża te FPS-y. Na przykład normalnie mam tych FPS-ów około 50, teraz mam 30. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, czy to jest normalne, czy nie. <clears throat> Mi się wydaje, że te cele menedżerskie już są jako ostatnie. No. Teraz już chyba pójdzie. Okej, mamy to. Mamy to?
Telefon dzwoni, panie Soleju, nie odbierze pan?
Kuźwa. Jeszcze się znowu coś musi się wczytać. Okej, mamy to. Kurde, ten podstawowy menadżer to wygląda normalnie jak jakiś Meksykanin. Dobra, damy sobie imię może Stachu Jones będziemy. <laughs> Będziemy Stachu Jones. Damy 29 listopad, czyli moja data urodzin. Dajmy 70. Miejsce urodzin, niech będzie Poznań. Dobra, pan nie rób. Języki, dobra, to już panie nie rób pan. Hasło damy. Może jednak bez hasła. Nie będziemy już hasła zakładać, po co. Dobra, będziemy Stachu Jones. <laughs> O jest, dobra. Ubranie niech będzie... Nie no, w takiej kurtce to wyglądam jak jakiś debil. Będzie wyglądała postać jak debil. Nie. Dajmy taktyk 1. Dobra, dajmy wzrost 2,10.
Witam, szanowny.
O matko, <laughs> on wygląda jak Slenderman, Jezu. <laughs> O Jezu, 1,90 m. Wiecie co, damy 1,84 m i damy 79 kilo. Taka optymalna waga mi się wydaje. Wiecie co, mi się za bardzo chyba taki <laughs> spasiony się zrobił.
Okej, niech będzie.
Jedyna.
Preferencje ulubionych zespół. Niech będzie Lech. Tutaj portale społecznościowe. Cóż, nie będziemy nic robić. Dobra, i wybieramy zespół. Wybieramy zespół z Polski, pierwsza liga. Albo wiecie co, żeby było tak więcej zabawy, to niech gra wybierze klub za mnie. Ale nie chcę Legii, Wisły, przepraszam. Okej, mamy pierwszoligowy Pogoń Siedlce. No to co? No to zaczynamy naszą przygodę z Pogonią Siedlce. Zaczynamy. Dobra, damy krajową licencję, tutaj doświadczenie dajemy zawodowiec i zatwierdź. No i lecimy. Więc zostajemy menadżerem Pogoni Siedlce. Myślę, że całkiem niezły traf. Nie zwracajcie <laughs> uwagi na ten save Washington to kutas, po prostu testowałem. Czy to się dobrze nagrywa? Let's Play Football Manager 2016. Ok. To cóż, zaczynamy naszą przygodę na stanowisku menadżera Pogoni Siedlce. Szczerze mówiąc, to ja wolałbym Dolka Ząbki, ale cóż, los tak zdecydował. Nie będziemy się sprzeciwiać. Będzie po prostu więcej zabawy, bo gra wybrała ten klub za mnie, a nie ja świadomie. No to dobra. Teraz się nam gra, niech się ta gra zapisze i lecimy tam ustawiać jakieś tam spotkania z piłkarzami, tam z zarządem. I wtedy skończę mój odcinek. W niedzielę, myślę, wstawię drugi odcinek, to już nie będę stawiał za łapki. Tutaj mamy takie porady i sugestie. Szczerze mówiąc, to ich nie czytam. Okej, mamy. Jesteśmy nowym, jest Jones nowym menadżerem. Tutaj była wiadomość od właściciela, to weźmy udział sobie w spotkaniu. <laughs> Cześć Stachu. <laughs> O, jak to zabrzmiało, cześć Stachu. Dobra, to tutaj...
Co ja ci poradzę?
Dobra, dajmy to.
Ja jej się wyprowadzać zakazałem. Tak? No i co? No i się wyprowadziła.
Okej, dajmy tą pierwszą odpowiedź. Nowo zatrudniony menadżer zazwyczaj przedstawiany jest nam mediom na specjalnej konferencji prasowej. Czy mamy taką zorganizować jutro albo pojutrze? Tak, spotkanie z dziennikarzami to dobry pomysł. W ten sposób kibice zobaczą mnie w akcji na żywo. Dobra, dajmy tą pierwszą.
Nie, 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 to przemoc to też nie jest wyjście.
Innego nie ma. Ale to jest zakazane.
Dobra, dajmy pierwszą odpowiedź. Kontynuujemy. Dobra.
No mówię pani, że to się zupełnie do palenia nie nadaje. No jakieś świństwo się musiało wylać, czy coś, nie wiem.
Dobra, transferowe informacje tutaj mamy.
Hurtowni, no niech sama pani...
No i zajebiście, nie mam żadnych kontuzji.
Dla mnie wszystkie papierosy jednakowo śmierdzą.
Dobry.
Szczerze mówiąc, osiągnięcia Pogoni Siedlce nie powalają jakoś na kolana, no bo tu mamy pierwsze miejsce w trzeciej i czwartej lidze. W grupie mazowiecko-północnej i łódzko-mazowieckiej, więc tak średnio osiągnięcia, ale dobra. Trudno. Okej, zatwierdzamy.
No jak, dobre? Bardzo dobre nawet. Zwłaszcza, że za darmo.
Dobra, no to zwołujemy zebranie zespołu.
No jak to, no ale przecież...
Dobra, dajmy to pierwsze. Witamy, liczymy.
No to ja wszystko rozumiem. Jasne. Pani Więcławska, ja panią bardzo przepraszam.
Wiecie co, teraz mam dylemat, bo teraz nie wiem, czy dać to pierwsze, czy drugie, bo boję się, że jak dam drugie, to oni uznają, że nie mam ambicji, jak pierwsze, to że moje ambicje są nierealne, więc tak, kurde, ciężko będzie. Więc co, damy pierwszą. O kuźwa, <laughs> to trochę spieprzyłem. Kurde, coś spieprzyłem, kuźwa, na maksa.
Cześć, mogę proszę? Dzień dobry, panie prezesie.
No trudno, cóż. Zdarza się. Dobra tam.
Nikt mi tu babka nie robi wariata, ze mnie nie słucha.
Okej. Lecimy. I wiecie co, tu raz będziemy mieli towarzyski, to tutaj skończysz odcinek.
A czy ja prosiłem, żeby babka się
Jeszcze tutaj zrobimy spotkanie z dziennikarzami.
No nie prosiłeś, boś głupi.
Badajemy. Czy oczekiwania na ten sezon są pańskim zdaniem uczciwe i realistyczne?
Nie ma
Dobra. Dajemy w ogóle pierwsze. Dobrze. Zatrudnienie nowego menedżera nierzadko oznacza przebudowę sztabu szkoleniowego, więc obecni pańscy podwładni mają prawo myśleć z niepokojem o przyszłości. Czy powinniśmy się spodziewać wielu zmian?
Odpowiedzialność za nich wziąłeś i dbać o zdrowie mózgu.
Dobra, dajmy tutaj ostatnią.
Tak czy tak, człowieka zmuszać nie wolno.
Okej. To dobra. Jeszcze tutaj zgłaszamy sobie listę zawodników.
Prawo nie zabrania.
Wybieramy. Mamy ich wybrać 25, ja nie słyszałam o tych zawodnikach, więc ich wybieram, można powiedzieć, na oko. Zobaczymy, jak zagrają w tym następnym meczu, tym towarzyskim. Wtedy ustalę taki skład na ligę.
Śmierć zatyrasz.
Okej. Szczerze mówiąc, to tutaj mi się wydaje, tutaj nie ma żadnego obcokrajowca w Pogoni Siedlce. To ciekawa sytuacja, bo jest dość mało takich klubów polskich, które nie ma chociaż jednego obcokrajowca jako zawodnika. Okej, zgłaszamy skład.
Szczęść Boże, co się stało?
Okej. No i dajemy kontynuuj. Dobra. Więc dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie i piszcie, co chcielibyście zobaczyć w poradniku, w następnym poradniku. Więc trzymajcie się, do zobaczenia.